Siema ziom, tutaj dzisiaj na pewno, a może nie dzisiaj, ale dzisiaj, bo może w następnym odcinku, a chociaż dzisiaj też to no. Zakończymy serię, musimy tylko zdobyć tutaj na hełm. Także proszę, żelazny kilof. Przypalimy sobie tutaj ładnie. Tylko i możemy chyba wyruszać sobie na jakąś wyprawę. No. Myślę, że żelazny hełm zmienimy na diaksowy i już mamy wszystko. Aha, dobra, czekaj, bo ja chcę już wychodzić na wyprawę, bo muszę sobie zwolnić w ogóle slot nagrywania, który zajmuje Minecraft z Loleczkiem. Nie, przepraszam fanatyków, ale już trwa seria długa, długo i po prostu nie wiem, czy komuś chce się tyle oglądać. Dobra, i tutaj kopiemy sobie jakiś kamień i wyruszamy sobie co gdzieś tam. Dobra. Także jak wam tam mija dzień? Ja sobie tutaj skraftuję sobie bardzo fajnie tutaj, tak? No, może dzisiaj wreszcie zakończymy serię, albo w następnym odcinku, nic nie obiecuję. Także przygotujcie się. Dobrze. No. No i co? Gdzie możemy tutaj iść, gdzie nie byliśmy w ogóle? W ogóle jeszcze. Szczerze to mogę jeszcze sobie wziąć tutaj drzewko. Dobra. Zrobię to o tak. Zetnę całe drzewo, żeby mieć na pochodnie itd. I żeby mieć na crafting, bo to jest ważne. Dobrze. No i o, sadzonkę jeszcze jakąś tutaj mamy. I możemy wyruszać.
Okej, także kopiemy się pod siebie, jak zawsze taka technika moja ulubiona, ponieważ nie trzeba dużo nic tutaj się męczyć z jakimiś schodami. Jeszcze sobie 70. Dobra. Trochę będzie tego skopywania, ale trudno. Nie mam łopaty, więc sobie łapką, żeby nie marnować sobie kilofa, bo i tak on nie przyspiesza rozwalania dirta. Okej, no. Także trochę tego tu czasu minie. Napiszcie w komentarzach tego, co tam teraz byście chcieli zobaczyć. Ja w sumie na moim kanale wiem, że w sumie mam już pomysł na serię i nie wiem, czy to nagram, jak napiszecie, ale jestem ciekaw. Chociaż może kiedyś, może nie tak na teraz, ale na kiedyś. No. Także bardzo bym był wam wdzięczny, jakbyście mi to napisali. No, a ja tymczasem się tutaj o coś tutaj znaleźliśmy ciekawego. Okej. O, pająk tam nawet jest. Dobra. To czekaj, bo ja mi się tam nie chcę tego zakopywać, tego, bo ja się kopię na poziom 50. Znaczy jestem na poziomie 50, to się kopię na poziom tego 12. A tutaj jest... Dobra, mnie to tutaj... Żeby mnie tu pająk... Dobra, jeszcze dam sobie pochodnie. Aha. Świetnie, że akurat tutaj musiał być jakiś cave. Świetnie. No, ale no to się kopiemy w drugą stronę, może tam nic nie będzie. I no. Bo nie chcę tutaj się kopać, bo... Ok, to zaświecę sobie tutaj świeczkę pochodnie. I się kopiemy na sam dół. Tutaj, o. Świetnie. Tutaj już nic takiego złego nie ma. Przynajmniej mam taką nadzieję, że nic tutaj już nie spotkamy. Oprócz tutaj poziomu 12, poziomu wysokości 12.
No, także się kopiemy. Nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku to byśmy musieli mieć farta i znaleźć 5 diamentów, żeby... O tutaj coś jest. Po co nam to? Tutaj. I okej. A tutaj coś jest? Okej, powiedzmy, że nie. Także może tu będzie bezpiecznie. No, to się kopiemy obok. Okej. No, 29 już tutaj mamy. No, to jeszcze troszeczkę. Troszeczkę w dół. I możemy wreszcie no, szukać tego, co chcemy. Tak jak zapowiedziałem, trzeba mieć i muszę mieć, ja muszę mieć. O ja, co to jest? Co to jest? Dobra, mogę się tu skopać. Może tam będzie ten... Będzie coś. No niby coś tam jest. No to idziemy tam. Okej. Tutaj trzeba jeszcze klocek postawić, no bo żebym, znaczy no, pasowałoby, żeby tutaj nie spaść jak gałgan, tylko żeby mieć po prostu, no, tak jak mówiłem, nie spaść jak gałgan i iść do tego. Dobra, co tu mamy? Co tu mamy? Tu mamy coś tutaj, lawę, widzę. Co tam jest? Aha, lapis. Myślałem, że to to, co szukamy, czyli... Okej, tutaj jest żelazo. Aha, dobra, tam też jest żelazo. No, może by tutaj coś znaleźć. Kto by mówi, że niczego nie znajdziemy. Trzeba uwierzyć w siebie i się wszystko znajdzie, no bo... No. Okej. I tutaj przejdziemy obok.
I okej, jeszcze patyczki sobie zrobimy. I będzie fajnie. Bo mamy dużo węgla i będzie dużo pochodni. I żeby po prostu, no. O, tutaj też jest żelazo. Dlaczego ja zawsze nigdy nie spotykałem na tak niskich poziomach żelaza, a tutaj proszę. No. I dziękuję. Proszę i dziękuję. I dziękuję za to zdobycz. Czekaj. Obkopię tutaj dookoła. Czy teraz właśnie stanie się moment, w którym zakończymy serię, czy choć w sumie nie, chyba nie. Chyba że jednak będzie O ty trollu jeden, lawo. To ty mnie tutaj chciałaś strollować, tak? I że się tobie dam. Tak łatwo. Lawo. Głupia. Kurde, creep. Aha. Znakomicie. Znakomicie, kripcio nam tutaj wybuchł. Myślałem, że coś tam pode mną wybuchnie i mnie zaleje lawa cała. Dobra, idź stąd, idź stąd, zły zombiaku. Idź stąd, zły szkielecie, ej. Gdzie ty? Nie wolno. O wy skurczybyki. Skurczybyki. Z wszystkich stron. Tak? Pewnie. Dobra. A ja chcę mieć tutaj święty spokój. Chcę wykopać sobie ostatni tutaj diamencik. Tylko proszę mi tutaj nie przeszkadzać, bo się będę tutaj, no. Dobrze, no co. No tutaj się zatkam. I tutaj koblem, stone'em, cobblestone'em. No i dobrze. No. Nie przeszkadzać mi, bo poszczuję wężem prysznicowym. <clears throat> Zjem se schaba aż. Powiedz mi, co tutaj mamy. Dobra, tutaj jest ok.
No i za tutaj jest. No. Teraz się bokiem. O. O, i czy tutaj mamy coś pod spodem? Niestety tak. No, ale trudno. Tutaj musimy coś załatać. A poproszę kamiennym kilofem kopię. Dobra. Jest dobrze. Mamy to, co chcieliśmy. 4. No to jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Proszę o jeszcze jeden. Nie wiem, po co to w ogóle niszczyłem, ale no. Zabezpieczenie. Po prostu. Jak się na górę tutaj wyjdzie. Ok, mamy tutaj. Wyszliśmy. Skąd te małe są? Dobra, tutaj damy świeczkę. Oaza creeperów jeszcze. Nie wybuchaj mi tu, nie wybuchaj. Nie, niegrzeczny creepcio. Nie, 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 niegrzeczny. Kurde, jakieś szkielety mnie strzelają. Ja zaraz wpadnę w szał, bo to zobaczyli o mnie. No. Zaraz tutaj kogoś... Dobra, ja będę powoli kończył odcinek. Ja tutaj... Nawet nie dadzą mi spokojnie skończyć odcinka, tylko muszę się koblem zamurować. No. No widać, jakie tutaj niegrzeczne państwo. No, także w następnym odcinku myślę, że może skończymy to tutaj tego serię, albo jeszcze następny, no, zależy jak się poszczęści. No, także dzięki za oglądanie. Tak, ci dziękuję. Zasubskrybuj mój kanał, proszę cię, no bo tutaj dzięki temu powiększasz nasze grono tutaj. Nie przegapisz żadnego filmu. No, na pewno będą ciekawe serie teraz potem. No. Także zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę, no i takie linki w opisie. No, przypominam zawsze, żebyście nie zapomnieli, no, na końcu każdego filmu, no. Zasubskrybuj kanał. No, no dzięki. Cześć! Do następnego odcinka. No cześć.